Hej KRÓLU, story time. Musiałem zerwać z moją dziewczyną, z którą byłem 5 lat. Była naprawdę cudowną kobietą. Seks miałem, kiedy tylko chciałem. Płaciła moje rachunki, dbała o mnie. Kiedy tylko chciałem coś, żeby mi kupiła, to to robiła. Z góry wiedziała, jak się czuję. Miałem co tylko wymarzyłem sobie. Wspierała mnie w moich pasjach, w moich zainteresowaniach. Nigdy ze mną się nie kłóciła. Płaciła na randkach. No po prostu była kobietą idealną. Gotowała. Jej posiłki były najlepsze na świecie. I tak, zabierała mnie na różne wakacje, za wszystko zawsze płaciła, dbała o to, żeby było mi wygodnie. To ja zawsze byłem nakryty kołdrą, ona musiała się poświęcić i była odkryta. Ja chodziłem pierwszy pod prysznic, żebym mógł się myć w ciepłej wodzie, ona myła się w zimnej. No ale to po prostu nie było to. Była idealna, ale nie była dla mnie. Jestem teraz w fazie miękkiego mężczyzny i wiem, że zasługuję na najlepszą, a skoro ta była taka dobra, to na pewno gdzieś tam jest jeszcze lepsza. Pamiętaj, królu, znaj swoją wartość, zasługujesz na najlepszą. Story time. Wczoraj byłem na randce z taką dziewczyną i wszystko się układa bardzo fajnie, rozmowa się klei, aż w końcu przychodzi rachunek i nie uwierzycie, co się stało. Patrzę na rachunek i powiem wam, byłem w szoku. I ten tupet, że mnie jeszcze pyta, czy ja zapłacę. Trzeba było powiedzieć, że jesteś bankrutem i że nie masz pieniędzy i nie, byś mi przynajmniej czasu nie marnowała. I tłumaczę, że jestem teraz w fazie miękkiego mężczyzny i oczekuję od niej traktowania jak króla. To ja tyle zainwestowałem w tę randkę. Sam garnitur kosztował 20 tysięcy, koszula Palm Angels 6 tysięcy, buty 5 tysięcy, skarpetki 500 zł, woda po goleniu, mimo że się tego dnia nie goliłem, ale woda po goleniu, której używam, kosztowała 200 zł, moje perfumy to 1000 zł, sam krawat kosztował 500 zł. Przyjechałem Uberem, który sam Uber kosztuje 150 tysięcy, patrząc na markę samochodu. Tyle w siebie zainwestowałem, a ona nie jest w stanie nawet zapłacić rachunku. Wstałem, wyszedłem, zablokowałem. Pamiętaj, królu, znaj swoją wartość. Nie gódź się na mniej, zasługujesz na najlepszą. Hej kochani, story time. Wracam wczoraj z siłowni, lekko podminowany, bo trening mi troszkę nie poszedł z racji tego, że ktoś wziął mój ulubiony gryf. Poza tym paznokieć od wewnętrznej strony troszkę mi się pobrudził. I moja dziewczyna numer 4 pisze do mnie i pyta: hej skarbie, jak minął dzień, jak się czujesz? 304!
Ty mnie pytasz, jak się czuję, jak mi minął dzień. Ty od razu powinnaś wiedzieć, jak mi minął dzień, bez pytania. Powinnaś z góry wiedzieć, jak się czuję. Moja dziewczyna numer 2 wczoraj sama z siebie kupiła mi drugą koszulę Palm Angels za jedyne 2000 złotych. No ale okej, niech jej będzie. A ty mnie dzisiaj pytasz, jak się czuję? Sami rozumiecie, że musiałem z nią zerwać. Jestem obecnie w fazie miękkiego mężczyzny. Zasługuję na najlepszą. To i tak była moja dziewczyna numer 4. Zablokowałem ją natychmiast. Gdzie się podziały prawdziwe kobiety? Takie, które zaopiekują się mężczyzną, który jest w swojej miękkiej fazie, tak jak ja. Nie uwierzycie, co się ostatnio stało. Ubrałem się ładnie, na co dzień co prawda tak się nie ubieram, ale ubrałem się ładnie, ponieważ wychodziłem z chłopakami na miasto. Mieliśmy iść do klubu, później jeszcze iść do baru, potem na striptease. Ubrałem się ładnie, przygotowałem się, a moja dziewczyna pyta mnie, gdzie idę? To jej mówię, a ona na to, że jej się to nie podoba, że ja idę w takie miejsca. Patrzę na nią, ona na mnie, mówię do niej, nie podoba mi się to, co robisz. To jest Fat Chick Energy, jesteś zakompleksiona, chcesz mnie kontrolować. Jak ci się nie podoba, to możemy zerwać. Pamiętaj, królu, zasługujesz na najlepszą. Ona nie tylko powinna powiedzieć, żebym się dobrze bawił, ale jeszcze powinna dać mi pieniądze na stripteaserki. Wiecie, ile to kosztuje? Hej królu, nie uwierzysz, co się ostatnio wydarzyło. Jechałem Uberem na lotnisko, ponieważ musiałem lecieć do mojej dziewczyny numer 2, która mieszka w innym kraju. I dzwoni do mnie moja dziewczyna numer 4 i pyta, jak mija podróż, czy już dotarłem na lotnisko. Mówię jej, że jeszcze jadę Uberem, niedługo będę wysiadać, a ona do mnie, okej, to bezpiecznej podróży. I sobie tak myślę, serio? Nawet nie zaproponowałaś, że przebukujesz mi miejsce z klasy biznes na pierwszą klasę, ty powinnaś mi załatwić prywatny odrzutowiec. Kolejna kwestia, powinnaś w trybie pilnym zadzwonić do mojego hotelu, w którym się zatrzymam, mimo że nie wiesz, w którym to jest, ale powinnaś wydedukować po tym, gdzie lecę, w jakim hotelu się zatrzymam, bo wiadomo, że ja jestem królem i jestem teraz w fazie miękkiego mężczyzny i zasługuję na najlepsze, więc powinnaś od razu wiedzieć, że będę się zatrzymać w najlepszym hotelu, który tam będzie i powinnaś przebukować mój pokój na penthouse. Ten tupet jej. Pamiętaj, królu, zasługujesz na najlepszą, nie zmieniaj się, jesteś idealny taki, jaki jesteś.
Story time. Wczoraj był dosłownie, dosłownie najgorszy dzień w moim życiu. Czułem się po tym fatalnie. Na tyle fatalnie, że muszę teraz to wszystko zwentylować i wrzucić do internetu. Otóż moja wieloletnia partnerka wróciła z pracy z kwiatami, wręcza mi kwiaty i pyta mnie, co dziś robiłem. No to jej pokazuję, że przeglądałem oferty motorów. Doskonale wie, jakie są moje pasje. W końcu mnie we wszystkich zawsze wspierała. Kupowała mi gry zawsze kolekcjonerskie. Zawsze wiedziała, jaką potrawę chcę dzisiaj zjeść. Gotowała świetnie, prała, sprzątała, była idealna. Oglądam te oferty motorów. Przecież ona wie, doskonale wie, że chcę sobie kupić Harley'a i widzi, że przeglądam oferty motorów. Ona już w tym momencie pierwsze, co powinna była zrobić, to wejść na swoje konto i przesłać mi przynajmniej 20 tysięcy złotych po to, żebym od razu mógł sobie zarezerwować motor. To było tak traumatyczne przeżycie dla mnie, że tego nie zrobiła, że musiałem z nią natychmiast zerwać, bo pamiętaj, królu, zasługujesz na najlepszą. Nie gódź się na mniej. Dzisiaj musiałem zerwać z moją dziewczyną numer 9. Wracam z siłowni. Trening był solidny. Wchodzę do mieszkania i już czuję po zapachu, że śmieci są niewyniesione. Widzę moją dziewczynę i pytam ją, czy wyniosła śmieci. Ona: nie, myślałam, że ty to zrobisz. 304, ty widzisz tego mężczyznę przed sobą, widzisz te dłonie, widzisz te paznokcie. Dzisiaj robiłem manicure, poza tym jestem świeżo po treningu. Ty chcesz, żebym dostał zakwasów? Ty widzisz te mięśnie? One są do oglądania, a nie po to, żebym ja wynosił śmieci. Wiesz, jakie to jest ciężkie? To ty powinnaś była wynieść te śmieci. To dosłownie przelało czarę goryczy, musiałem z nią zerwać, bo nie pozwolę, żeby jakakolwiek kobieta trzymała swój but matriarchatu na moim gardle. Pamiętaj, królu, nie zmieniaj się, zasługujesz na najlepszą i nigdy pod żadnym pozorem nie obniżaj swoich standardów. Wiadomość do kobiet. Musicie zrozumieć, że my mężczyźni jesteśmy teraz w naszej miękkiej fazie i zasługujemy na silną kobietę, która się nami zaopiekuje, która da nam coś, czego nie dała żadnemu innemu mężczyźnie. Chcę, żebyś wiedziała, jak się czuję w danym momencie. Chcę, żebyś kupowała mi prezenty. Ja też chcę dobrze wyglądać. Powinnaś mi kupić Rolexa i koszulę za przynajmniej 5000, bo też chcę i muszę dobrze wyglądać.
Po pierwsze, masz być dziewicą.
Masz pisać do mnie pierwsza, codziennie obsypywać mnie komplementami, bez okazji kupować mi kwiaty, wiedzieć, jak się czuję, po to, żebym mógł podnieść sobie swoją samoocenę i moją pewność siebie na tyle, żebym mógł sobie znaleźć lepszą od ciebie. Chcę widzieć i czuć, że we mnie inwestujesz, że jestem dla ciebie najważniejszy. Masz mi codziennie mówić, że jestem najlepszy, najprzystojniejszy i że twoje życie jest niczym bez tak fantastycznego mężczyzny jak ja. A że jestem teraz w fazie miękkiego mężczyzny, to sama rozumiesz, że nie będziesz mi trzymać łańcuchów na szyi. Muszę się wyszaleć, bo znam swoją wartość i nie będę się angażować. Hej królu, pamiętaj, jeśli twoja kobieta nie potrafi gotować, to znajdź taką, która będzie potrafić gotować. Jeśli twoja kobieta nie potrafi sprzątać, to znajdź taką, która będzie sprzątać. Jeśli twoja kobieta nie potrafi prać, to znajdź taką, która będzie prać. Jeśli twoja kobieta nie płaci za ciebie rachunków, to znajdź taką, która będzie płacić twoje rachunki. Znajdź swoją wartość, jesteś najlepszy, jesteś 10 na 10, nie zmieniaj się, zasługujesz na najlepszą. Niedawno poznałem fantastyczną dziewczynę. Robi dosłownie wszystko, o co ją poproszę. Kiedy chcę uciech w sypialni, mam uciechy w sypialni. Kiedy chcę coś zjeść, od razu jest podane do stołu. W domu zawsze jest posprzątane, pachnie. Zawsze przynosi mi kapcie praktycznie w zębach, płaci moje rachunki, kupuje mi prezenty, komplementuje. No, kobieta idealna. Materiał na żonę. Chcę jej pokazać, że jestem wartościowym mężczyzną, jest dla mnie ważna, dlatego nie kupuję jej prezentów, nie dbam o nią, nie jeździmy na żadne wycieczki, no chyba że ona zapłaci. Nie staję w jej obronie, nie otwieram jej drzwi, nie noszę jej zakupów, nie wożę jej nigdzie, ona mnie musi wozić. Takie rzeczy robiłem z innymi dziewczynami przed nią. Nie będę robić rzeczy męża, kiedy nie ma pierścionka na palcu. Jeśli oczekujesz ode mnie, że będę zachowywać się jak mąż, to musisz uklęknąć i mi się oświadczyć. Królu, znaj swoją wartość, jesteś 10 na 10, zasługujesz na wszystko, co jest najlepsze. Wiadomość na dziś: nie goń, zastępuj. Znaj swoją wartość, nigdy nie gódź się na mniej. Gdzie się podziały prawdziwe kobiety? Co to za kobieta, która nie potrafi wziąć klucz w rękę i naprawić auto? Co to za kobieta, która nie potrafi wymienić żarówki, która nie potrafi zmienić kabli, jeśli jest gdzieś jakaś przerwa w prądzie? Co to za kobieta, która nie jest w stanie naprawić mojego komputera, kiedy mi się zepsuje? Ja muszę pograć w najnowszą grę. Co to za kobieta, która nie potrafi sama przynieść zakupów? Gdzie się podziały prawdziwe kobiety, które będą pracować na budowie? Takie kobiety, które są w stanie położyć elewację. No chyba ona nie oczekuje, że te piękne dłonie będą niszczone przy robieniu elewacji w domu, w którym będę mieszkać. Gdzie się podziały prawdziwe kobiety, które będą znały moją wartość i będą robić mi manicure, pedicure, a jeśli sama nie będzie w stanie, to da mi pieniądze na taką, która będzie w stanie to zrobić. Bo królu, zasługujesz na najlepszą.
Story time. Umawiam się z kilkoma dziewczynami naraz i jedna z nich wychodzi ponad szereg, ponieważ nie tylko jest piękna, wygląda jak modelka z okładki, jest młoda, cudowna, uśmiechnięta, dowcipna, otwiera mi drzwi, kwiaty mi kupuje, materiał na dziewczynę. I tak sobie pomyślałem, że muszę jej pokazać, że cenię ją bardzo i nie będę robić tego, co robiłem z innymi dziewczynami. Nie będę za nią płacić, nie będę jej otwierać drzwi, nie będę jej prawić komplementów, nie będę jej nigdzie wozić. Ona musi mnie wozić, bo muszę jej pokazać, że jestem wartościowym mężczyzną i znam swoją wartość. Jeśli chce, żebym zachowywał się jak chłopak, to pierwsza musi mnie po pierwsze poprosić o to, żebym został jej chłopakiem, a po drugie musi mi wyznać miłość, bo zasługuje na najlepszą. Pamiętaj, królu, jesteś najlepszy, 10 na 10, nie zmieniaj się i nigdy nie gódź się na mniej. Story time. Byłem głodny, więc postanowiłem, że napiszę do dziewczyny, do której nie odzywałem się przez ostatnie kilka dni i że umówię się z nią na randkę. Jesteśmy na randce, ona płaci rachunek, później idziemy do kina, bierzemy bilety, popcorn. Ona na mnie patrzy i pyta mnie, czy ja zapłacę, bo ona płaciła za kolację, a ja tak na nią, aż widzisz tego przystojnego mężczyznę, wiesz, ile ja zainwestowałem w siebie, wiesz, ile musiałem energii włożyć, żeby doprowadzić się do tak cudownego stanu. Karnet na siłownię 170 zł, gdzie płacę co miesiąc, to już przynajmniej kilkadziesiąt tysięcy wydałem. Moje ubranie, koszula 7 tysięcy, spodnie 5 tysięcy, buty 4 tysiące, no dzisiaj włożyłem trochę tańsze, a ty mi mówisz, że nie zapłacisz za bilety i za popcorn? Trzeba od razu powiedzieć, że jesteś biedakiem, bankrutem i nie marnować mojego czasu. Jeszcze tego dnia ją zablokowałem. Pamiętaj, królu, zasługujesz na najlepszą, nie gódź się na mnie, jesteś 10 na 10 i nigdy się nie zmieniaj.